Siema, z tej strony Hogatowski, a dzisiaj z Bartkiem robimy sobie przygotowania do napadu na kasyno. Siema, Bartek.
Ja ci mam wszystko gdzieś i nie robię. Sam se rób. Siema.
Wow, żeby to było tylko dzisiaj tak naprawdę, no.
Aha!
To bym się naprawdę... To bym się zdziwił może, jakby to było tylko dzisiaj. Dobra, sprawdźmy to.
Aha!
Klasyczny pierwszy krok, ruszaj na miejsce. Przygotowanie zwiad kasyna, przeprowadź zwiad kasyna. No dobra, trzeba opresorka se przyzwać. A ty się chyba pomyliłeś odwagę z odważnikiem, chłopcze.
Czemu tak sądzisz? Właśnie może nie pomyliłem.
Pomyliłeś, bo widziałem, co chciałeś zrobić.
No przebić ci takiego przyjaznego piątaka.
Ale bym ci tę rakietkę na łeb teraz.
Tam se możesz, co najwyżej tą rakietą, nie wiem.
Ale korciło. Powstrzymałem się, widzowie, żeby nie było.
Tak byś nie trafił, chłopcze.
Powstrzymałem się. Dla ludzi się powstrzymałem.
Jesteś ślepy, więc byś nie trafił.
Dobra, udaj się do kasyna. Mhm. I co teraz?
A, wejdź do środka.
A, bo to pierwszy raz, jak będziemy wchodzić do kasyna, będzie jeszcze.
No tak, będzie to zdjęcie teraz robione.
Dobra, zdjęcie ziuta trzeba na pewno zrobić tego.
To rób. Mogę go pobić?
Robię? Nie. Ty, czekaj, zrobię... A, bo to jest zdjęcie głównego wejścia.
Chłop chyba ziuta robi.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Sprawdzono główne wejście. Ok, ok. Idź do środka, może znajdziesz coś jeszcze. A nie mogę od razu z zewnątrz zrobić jakiegoś jeszcze zdjęcia?
Aha. Może posłuchaj się gry, bo znowu popsujesz.
No właśnie... Czekaj, czekaj, czekaj. Spróbuję od tyłu jeszcze zrobić zdjęcie i zobaczymy. Wydaje mi się, że na początek trzeba zrobić te, które oni chcą, a później dopiero całą resztę.
Tak, a potem tak. No.
Chociaż nie, mogę tu wysłać, o. Sprawdzono lokalizację bocznego wejścia i wysłałem Lesterowi właśnie zdjęcie bocznego wejścia.
O. Co on teraz powie na ten temat?
No właśnie nic nie mówi. Tu jeszcze chyba było wejście jakby, takie boczne.
W kanale na pewno było na agresywnie. W tunelu, tam gdzie zawsze się na sprytnego robi.
A tu? To jest Music Locker.
Było wejście.
Nie, no tu jest jeszcze. Sprawdzono lokalizację bocznego wejścia.
Na dachu chyba.
No na dachu coś było, tak, na pewno.
Jeszcze chyba na dachu coś. Tam gdzie się właśnie mówię, tam gdzie się wjeżdża na sprytnego, nie? Do tego tunelu.
O, tu jest to. W kasynie.
A więcej miejsc nie pamiętam niestety.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry, dzień dobry. Cyk. Wyślij do Lestera. Wejście przez taras.
Tam jeszcze chyba dwa wejścia na dachu były.
Okej. No tam na górze było takie jeszcze, pamiętam jakieś. Tu jest winda.
No.
Winda nie.
Jeszcze na pewno ten znacznik H, ten lądowisko w sensie, może to samo jeszcze zaliczy ci.
Lądowisko, gościu, to ty masz na czole. Pozdro.
Ale nie mam taki zakol jak karton, bez przesady.
Karton reference.
<laughs>
Dobra, teraz tak.
Vegeta.
<laughs> To jest zabawne.
<laughs>
Dobra, teraz tak, gdzie tu jest właśnie, tak, gdzie jest lądowisko.
Tak.
Tylko co, tu dwa wejścia były, czy...
Chyba tak. A weź po prostu zrób dwa w razie czego.
O, weź zrób dwa zdjęcia.
To do ciebie należy.
Kurde.
Jeszcze do ciebie jest ten, nie? To jest twój interes, żeby robić, a nie mój.
Mhm.
Ja już mam to zrobione.
No mój interes, no to dokładnie tak. Nie, no tu mi nie łapie w ogóle, że to jest jakieś wejście. A z tej strony mi załapie? Są tu kamery, coś, ale mam wrażenie, że nie mówi mi coś, że nie powinno mnie tu być. Nie ma żadnej informacji takiej. Dobra, tu jest wejście przez lądowisko.
O! Jest.
Co?
Dobra. To chyba jeżeli dach, to co?
Co jest? He?
O?
Jeszcze raz.
Halo?
Halo?
Halo? Halo, o co chodzi?
Co trolujesz?
Jak troluję?
No w sensie nie rozumiem, o co chodzi. Co chcesz? Co?
Teraz nie wiem, no to nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Ale co?
<laughs> Gówno.
<laughs> Dobra, lokalizacja przez taras. To chyba te wejścia na górze już ogarnąłem, mniej więcej.
No to tam jeszcze te wejście gdzieś na tej po prawej stronie masz takie wejście, gdzie się na sprytnego bierze, ten z tym wozem.
Tu na dole 3 zrobiłem wejścia. No dobra, tutaj to jest zrobione w takim razie.
Gdzie ja jestem? Zrobiłem ten garaż do tego, do parking.
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze nie robiłem tam.
Tutaj gdzie ja jestem jest na pewno. To wejście o.
W sensie chodzi ci o wejście na parking, tak?
Tutaj.
Wjazd na parking.
Tak. To też chyba raczej było do zaliczenia, mi się wydaje.
Tak? Zaraz zobaczę. Nie pamiętam kompletnie, co było.
Ja też właśnie, dlatego...
Nie, nie jest kompletnie, Bartek, nie.
Tak. Nie, dobra.
No zrobiłem 3 wejścia na dole i z 3 na górze chyba zrobiłem. Czy jakoś tak.
No to jeszcze w kanale burzowym był jedno wejście.
No ale to wiesz, to na razie jesteśmy w kasynie, no.
To potem, dobra, no. No dobra, to okolice kasyna robimy, kumam.
Na razie to, co mniej więcej tutaj trzeba zrobić, także wchodzimy do kasynka.
Masz cutscenkę czy nie?
Jakby jeszcze było legalne w Polsce. <laughs> To było.
Znaczy to.
No, ale samochód w środku. Chciałbym go, ale... Ale...
Ale nie możesz, bo jesteś w Polsce.
Nie mogę. Dobra, tutaj zdjęcie windy, wysłane zdjęcia 1 na 3.
Niestety.
Kamery monitoringu, tak, zdjęcie. Ciekawe, czy to zaliczy.
Ochroniarz kasyna, panel feedback i kamera.
O, zaliczy. Już mam 2 na 3 wysłane zdjęcia.
I ochrona kasyna jeszcze chyba.
No właśnie, tu mam wrażenie, że ochroniarzowi zrobiłem zdjęcie i windzie jednocześnie.
Może zrobiłeś już.
Ochroniarz, panel, kamera.
Kamera monitoringu. A, czy nie zrobiłeś?
No ale właśnie w teorii ja na jednym zdjęciu miałem to wszystko, więc wiesz.
No ale to musi być, wiecie, to jest GTA, to musi być wszystko dokładne. No musisz ustalić, co chcesz.
O, na przykład ten pan jest ochroniarzem.
No chyba ci ucieka, zatrzymam go.
Wygląda na takiego. Nie, no to czekaj, czekaj. Bo pytanie, co ja już mam z tych zdjęć? Nie wiem i to jest problem.
No to powinien się jakoś odznaczać, no żebyś wysłane zdjęcie 2 na 3, nie wiem, no to... A kamerę zrobiłeś, mówisz, tak?
Tak, na górze była kamera, chyba że nie wiem. No, nie, właśnie kamerę na pewno zaliczyło. Kamerę mi zaliczyło. Tutaj są tacy ochroniarze jeszcze.
Ochronie.
Może ochroniarza mi zaliczyło i muszę panel jeszcze jakiś. No ale to windę, zrobiłem zdjęcie windy, nie? Jakby. Zrób zdjęcie zabezpieczeniom kasyna. Co jeszcze?
Zabezpieczenie kasyna, no to jakiś chyba...
No tam wszystko, wiesz, z tych nazw, no.
A poczekaj, był jakiś panel na drzwi, na tym, na Boże, na ścianie.
Gdzie?
Gdzieś tutaj było coś takiego.
No ale wiesz, no w teorii właśnie masz te rzeczy tu. Od razu i się zastanawiam.
No w teorii, a w praktyce to już.
Czekaj, zrobię jeszcze raz zdjęcie, powiedzmy tu. Może dwa zdjęcia mi tu uzna, zapiszę, nie.
A to ci nie pokazuje na przykład gdzieś na mapie, gdzie masz iść, coś, ten deseń?
Tu jest jeszcze jakiś panel. Nie, to nie ten. Niestety Bartku nie dostaje żadnej strzałki.
A tutaj nie było coś tak. Tu jest jakiś panel, ty. Tu coś jest.
Dobra, sprawdźmy to. Restricted access. O, jest dobrze, super.
Dobra.
Panel ochrony, świetnie mamy to. Dziękuję bardzo, Bartku.
Co ty byś beze mnie zrobił? Masakra.
Dokładnie.
Ci resztki włosów a nie, wróć.
Jak skończysz, to się ulotnij. No dobra, ale co jeszcze możemy?
Nie wiem, kamerę na przykład masz na górze.
Czy w środku coś możemy jeszcze?
Jeszcze kamery masz na górze na przykład, większą ilość.
A no kamery było chyba, tak? Nie znasz jeszcze wielu informacji.
No.
Czy jest tutaj coś, co mogę wysłać? No właśnie zastanawiam mnie, czy mogę coś w środku jeszcze zrobić. Czy już tyle? Nie wiem, do toalety?
Może jakieś drzwi do kibla na przykład, no właśnie.
No właśnie, jakaś toaleta. Zdjęcie w toalecie zrobić? No nie wiem, nie wiem, nie powinno się w tą realno. Kurczę. Tutaj jeszcze jest high limit. Fajnie, mogę wziąć udział? Dzień dobry, w ruletce. Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym w ruletce, nie wiem dlaczego, kurczę, nie mogę wziąć udziału.
Ty, a drzwi do pokoju menadżerskiego na przykład? Tutaj masz na wprost.
No ale pokój...
No teoretycznie może to być przydatne, no nie wiem.
Czekaj.
Teraz totalnie zgaduję, nie?
No. W sensie tutaj nic się nie robi.
Ale...
Nie, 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 nie.
Nie?
A, tu się nic nie robi przecież w tym miejscu. Nie, do tej toalety chyba tylko pójdziemy najwyżej.
To możemy iść, tutaj masz być. A, myślałem, że zrobić drzwi, a nie wejść do środka.
O, przepraszam. Nie no, wejdę do środka, spróbuję zrobić zdjęcie toalecie.
Dobra, to ja sobie zmienię ten.
Niestety. No dobra, ty se tam zmień te, <clears throat> a ja idę stąd. Nie no, z kasyna chyba wyjdę.
Dobra, też idę.
A faktycznie może jeszcze w tym tunelu odpływowym. Tam by fotkę strzelić. Zastanawiam się właśnie, co trzeba. Zobaczymy, wiesz co, pojedziemy do bazy, polecimy do bazy i się dowiemy zapewne, nie? Czego nam brakuje.
Tak. A że to można przecież w każdej chwili zrobić. To nie trzeba tego od razu, więc...
No tak. Widzowie może napiszą, czego nam brakuje, bo my wiecie, my to z pamięci całkowicie.
Piątej klepki na przykład nam brakuje, coś mniejsza z tym.
A pa, no to tobie akurat, nie, sorry.
Nawet tym bardziej, dobra, tutaj w sumie wszystkim klepek brakuje, nie tylko pięciu. <laughs>
Okej. No piątej, nie pięciu.
Wiedziałem.
<laughs>
Wiedziałem, że to zrobi. To było tak oczywiste.
No i tak oczywiste, że się dałeś na to zrobić, Bartek, no.
Bo nie chciałem przedłużać, no.
Także... No, nie chciałem przedłużać, to trzeba było włosów nie przedłużać. No.
No, ja przynajmniej mam włosy.
No właśnie, hejterze. Dobra, tutaj, cyk.
Powiedział gościu, który hejtuje moją grę Skyrima. Ja jestem hejterem.
Mhm, no tak, no co, coś się zmieniło?
A ja jestem dobrym graczem.
Coś się zmieniło od tej pory, czy co?
No tak, jestem lepszym graczem Skyrima.
Czekaj, bo tutaj nie widzę tego rozwalonego chyba. Czy to w jakimś innym miejscu było dokładnie? Czy gdzie się robiło tutaj w tym kanale niby burzowym zdjęcie?
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
Tej kraty?
Chyba tak, no, chyba kraty się robiło.
Właśnie nie pamiętam, czego to zdjęcie było. Ściany, kraty, czy czego?
No i to zrób. To może ci zaliczy.
O, jest zdjęcie kraty. Przez tunel ściekowy.
No i teraz jeszcze tam, gdzie...
Jasna dupa, daj mi chwilę, ten tunel, tak.
I tam jeszcze ten tunel gdzieś na sprytnego wchodzi, możesz to samo zrobić. Nie wiem, który raz to powtarza.
Jaki tunel?
No tutaj o. Tutaj gdzie jestem ja teraz aktualnie. Robię jeszcze ten tunel?
Gdzie ty jesteś?
Lecę.
Szybciej, szybciej. Tutaj o.
A, bo tu zdjęcie, dobra, to też trzeba zdjęcie, okej.
Tych drzwi chyba.
Możliwe, możliwe, no.
<clears throat>
Jakich drzwi? W sensie chodzi ci o bramę.
Bramy, drzwi. Jeden piernik, drzwi, brama.
<laughs> Chodzi ci o bramę. Dobra.
To się otwiera i to się otwiera.
Dobra, tunel ochrony. No i dobra, tunel ochrony jest, wejście od dołu na ciężko jest, w razie czego na cicho się wchodzi od góry.
No i wszystko w sumie. No i już wszystkie te wejścia masz, które korzystaliśmy.
Chyba że jeszcze trzeba zrobić zdjęcie tych wentylacji na górze.
Więc... Ale chyba tam nic z tym wentylacjami nie robiliśmy, bo tam jakiegoś usypiającego gazu czy coś się nie wysyłało.
A no właśnie, a jak wchodziliśmy? Jak wchodziliśmy na cicho? Całkowicie?
Na cicho, tutaj tą bramą na tym torze się wchodziło.
A, wchodziliśmy tak, wchodziliśmy do środka i tam dopiero się spuszczaliśmy po linie. No dobra.
No.
Dobra, czyli w ten sposób. No dobra, opuszczę obszar i zobaczymy, co jest na tablicy, nie? To może się przypomni akuratnie jeszcze coś więcej. Przygotowanie zakończone, ukończono zwiat kasyna. Fajnie, super, dziękuję bardzo. Czy będzie jakaś cutscenka teraz jeszcze?
Ale jesteśmy dobrzy. Oby nie.
<laughs> To nie, no. Ale jeszcze może być jedna. Hmm? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma teraz.
Jest? Uff, dobrze.
Już jest klub działający bodajże. Fajny ten klub, nic w nim nie ma.
Nie no, masz 4 automaty na krzyż.
No, dosłownie na krzyż. A gdzie jest ten telewizor, o którym ty tak mówiłeś w tym salonie gier? Chyba coś się pomyliło, Bartku, mam wrażenie.
Schodzi się na dół. Schodzi się na dół.
Tam jest telewizor?
No i masz po lewej stronie od razu, jak zejdziesz po schodach. On tak u mnie jest.
Ale tam jest telewizor?
Telewizor, monitor, nie wiem jak to nazwać.
A może po prostu tablica do pisania?
Tutaj o. Tutaj, ale chyba musisz go kupić.
Aha. <laughs> No na razie nie wiem. Ale to może, wiesz, może jeszcze przyjdzie, może jeszcze naprawią. Może coś zrobią.
Raczej wątpię.
A czy tu właśnie, no bo tutaj powinien być na przykład taki model, makieta skarbca chyba, jakieś te drzwi pancerne.
To się wszystko kupuje.
I, tak? To się kupuje?
Tutaj wchodzi do komputerka i chyba tutaj się kupywało.
Dobra, czekaj. Wykonaj zwiat kasyna, w teorii jest. Zdobądź opis zawartości skarbca, wybierz podejście. Jak się zdobywało spis zawartości skarbca w ogóle? A, kradło się od ochroniarza.
No tak samo jak zawsze się robiło. To może i tak. Nie pamiętam, jest jak to...
No tak, podlatywało się do jakiegoś ochroniarza i się, wiesz, hakowało mu telefon chyba po prostu.
Tak.
O.
To możemy załatwić kopię ich zamków bezpieczeństwa i sobie tutaj potrenujesz.
Może.
A bo to faktycznie do trenowania można było z tego korzystać.
No jo. To się kupywało za ileś tam
Ważne miejsca, cel. To jest tablica przygotowania napadu.
fajną sumkę.
No dobra, zawartość skarbca w takim razie. Sprawdźmy to. Sprawdźmy tę zawartość skarbca.
No nie kasę dostaniemy na początek. Najsłabszy łup. Najgorszy w sensie.
A może dostaniemy diamenty.
Mhm.
Bo gra wyczuła, z kim ma do czynienia.
Aha, ty gnoju. Widziałem.
Ha! Loser! Loser! Loser!
Zobaczymy, jak będziesz, kurde, mówił loser, jak ci rakietka trafi.
Loser! Loser! Dobra, ty tam Bartek nie narzekuj, nie narzekuj, tylko kupuj Mercedesa Shepardowego. Czekaj, w ogóle muszę sobie zobaczyć aż, bo jest ten nowy samochodzik.
Nie. A nie kupię. Szkoda kasy na taki hajs.
Tak, on w Souternie jest 1 800 000, akuratnie.
Jezus, milion? No masz tyle przecież.
Milion mam tylko 180 milionów na koncie.
140. Przepraszam sobie.
No nie, 140 milionów.
Znaczy, muszę zarobić, no.
No way.
Więcej. Co mi w ogóle szuka? Aha, ochroniarza.
Tak, on chyba z tyłu jest.
Tutaj jest, tutaj mam go.
Tak? A, to ty do niego podleciałeś?
Tak. Jak policja mogę zgubić?
I go spłoszyłeś go, wiesz o tym.
Nie, on tutaj po prostu jest. A, ucieka.
No nie, no spłoszyłeś go.
No, możliwe, że tak. Były taka szansa.
No i teraz ucieknij policji. A można było zrobić po cichu. Okej, okej.
Może nie spodziewałem się, że w ogóle tak trafi, tak o. Tak se. Tak <laughs> Mogę zgubić policję?
Dobra, dobra. No to teraz musimy uciec policji.
Za siebie, ja zgubię policję przez Lestera.
Aha. A możesz zadzwonić do Lestera?
Nie mogę. <laughs> Znaczy mogę, ale nie mogę użyć tej opcji.
No, czyli nie możesz.
No.
To nie jest Bartek mogę, ale nie mogę użyć tej opcji.
Znaczy do Lestera samego sobie mogę, ale mogę a nie mogę o niego opcji tej zabrać.
To oznacza, że nie możesz. Czyli nie możesz po prostu zgubić policji dzwoniąc do Lestera.
No, o tym właśnie mówię cały czas. Jesus.
Nie, bo mówisz, że możesz.
Mogę do niego zadzwonić, ale nie mogę skorzystać z opcji.
No ale kogo interesuje, czy możesz do niego zadzwonić? To nie chodzi o to, czy możesz do niego zadzwonić, tylko czy możesz zgubić policję dzwoniąc do niego.
Nie. A mnie to interesuje.
I odpowiedź brzmi, nie możesz.
W innych opcjach mogę.
Nie masz.
W tej opcji?
You have no power here, gościu.
Mam.
No właśnie nie masz.
I got the power.
Chyba nie.
<laughs>
Bartek, jesteś tak stary, że nawet nikt nie pamięta tej reklamy. Ani tej muzyczki.
Jakie reklamy? Przecież to było w Brucie Wszechmogący.
No, to już było ze 20 lat temu. Dobra, turysta aplikacja, turysta, no tak, siła sygnału i teraz się szło do toaletki chyba.
To więcej.
Dobra. Tak, do toalety się szło? Chyba tak, do tej ostatniej takiej po prawej. Tu o.
Też mogę sobie użyć tego. Też mogę ci pomóc z tym.
Czekaj, tu? Nie, nie tu. Do tej drugiej toalety chyba.
Ator. Tutaj się idzie.
Tak, do tej drugiej toalety po lewej stronie. Haha, pierwszy.
Tak, chyba do nie powiem czego.
Pozdro. No pierwszy do toalety, Bartek. No nie trzeba dodawać, skoro widać wszystko.
Nie, ja nie widzę.
Znajdź obraz. Dobra, w którą stronę się poruszało kamerą, Bartek, żeby znaleźć te skarbiec? W prawo czy w lewo?
Zależy, na jakiej kamerze aktualnie jesteś.
Okej, to nie jest odpowiedź na moje pytanie, niestety.
Chyba pierwsza kamera to jest ogólnie łup, tak mi się wydaje.
Dobra.
Chyba.
Sprawdź zawartość skarbca. No, diamenty.
Mhm. Zielone takie.
<laughs> Nie no, forsa, forsa.
I wiadomo, że Forza jest jako na pierwszym ten
No przecież wiadomo, że forsa jest na pierwszym tym.
najgorszy.
Przecież wiadomo.
No ja wiem, ty nie.
Wszyscy wiedzą, wiadomo, że tak jest.
Typowo.
Dobra. Opuść kasyno, więc opuszczam kasyno, skoro mi każą wyjść z kasyna, to ja wychodzę z kasyna. Dobra.
A ja zostanę sobie pogram na automatach.
A ty se zostań i nie powiem co dalej. Możesz se zrobić.
To powiedz, taki fan jesteś.
Nie powiem.
Powiedz, no co, boi się teraz?
Może nie mam ochoty.
Mhm.
Zaczekaj, aż twoja organizacja opuści obszar. Szybciej tam! Hop, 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 hop.
A mi się nie spieszy, ładna pogoda jest.
Zawartość skarbca zidentyfikowano. Misja w terenie zakończona. Fajnie, no dobra, proszę państwa. W tym odcinku to było na tyle. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i cześć, siema.
Hello.